Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Jesteś królem,
Jesteś królem,
jesteś królem,
jesteś królem,
królem jest Bóg. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go.
Spróbujcie teraz sami jak najgłośniej.
Podnieśmy wszyscy nasze serca.
Jesteście wspaniali.
Okej, możesz rzucać.
Oj, nie udało się.
Jeszcze dwa rzuty. To jest za jeden, za dwa i za trzy punkty. Okej, kolejny. Możesz rzucać. Jeden punkt. Jeden. Jeden punkt. Ale nie odchodźcie, każdy będzie miał nagrody.
Dawaj.
Możesz rzucać.
Ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem.
Pozwolę ci zalosować, bo tam mają.
Pytania są proste. Poprosimy trochę, o właśnie, ciszej muzykę odrobinę. Dobra. I może podpowiem, że ksiądz diakon jest z wykształcenia historykiem, ale o naszej parafii nie wie nic. Tak więc bardzo pomoże. Pierwszy ale trochę się rozsudźmy, żeby było nie chociaż tak pozory, że sprawiedliwie, nie? No. Jak zwykle wszyscy podpowiadać. Nie? I to teraz się przekonamy, że pytania są faktycznie łatwe. No, zaczynamy. No dobra, która drużyna pierwsza? Starszeństwem? Starszeństwem czy starszeństwem? Tak, to tu zaczniemy od starszych. O, dobre pytanie. Kiedy do życia została powołana nasza parafia? Rok. O proszę, ksiądz diakon jednak zna naszą parafię. A nie, no to drużyna zna, drużyna, przepraszam, moja pomyłka, drużyna. Drugie. O, no banalne, no banalne. Cztery grupy, jakie funkcjonują przy parafii. Cztery grupy. Tak. To już dwie. Sola, dobrze i Maryjki. Pięknie, cztery. Marcinie, ty liczysz punkty, nie? Licz, licz. I no i trzecie pytanie. Nie, nie, proste. O godzinie 15:30. Dzisiaj była msza święta, nie? Była. Odprawiana w starej kaplicy na tak zwanej Starej Woli, nie? Jaki tam jest wezwanie tej kaplicy? A nie. No. Podpowiem, żeby nie było. Dużo wam ta podpowiedź da. 13 września, 12 września odpust. O, pięknie. Nie wiem, czy ja to zasługa.
Łukasz Skowron, jestem twórcą, można tak powiedzieć, Grupy Rekonstrukcji Historycznej Rusal. Ksiądz Proboszcz powiedział, że tutaj niektórzy się może spotkali. Tak, bo między innymi z Woli Mieleckiej jeden z kolegów jest w naszej grupie. Zajmujemy się rekonstrukcją, czyli odtwarzaniem wyglądu.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
I próba trwa. Odtwarzaniem wyglądu, wyposażenia, tak jak widać na załączonym obrazku, oddziałów partyzanckich z terenu Mielecczyzny. Dokładnie odtwarzamy oddział pułkownika Rusala, Rusina, spod Dobrynina. Na granicy Woli Mieleckiej Piątkowca były składy amunicyjne, o które partyzanci, że tak powiem, również się bili, napadali na te składy amunicyjne w czasie wojny. Też wielu z nas może gdzieś tam nie wie.
A my się tym zajmujemy, tak jak hobbystycznie. A jesteśmy tutaj po to głównie, żeby zachęcić między innymi do udziału, do uczestnictwa w takiej grupie. Także zapraszamy wszystkich chętnych, komu gdzieś tam się z tyłu głowy kołacze taka myśl, że może by tak się w coś takiego pobawić.
Również zespół Power Bass z Gimnazjum Woli Mieleckiej, młodzi ludzie, którzy też tu klerycy podsumowali, że dość dobrze grają. Tak więc pomimo jakiejś tam możliwej zazdrości i tak ich pochwalili.
Jeden, raz, raz, no jest. Raz, raz. Słychać mnie? Jest okej.
Za chwilę wystąpi zespół klerycki z Wyższego Seminarium Duchownego w Tarnowie. Później zakończymy nasz
Piotrek, odsłuchy robimy. Odsłuchy.
konkurs, rozdamy nagrody. Przypomnę, że do wygrania są czajniki elektryczne, wyciskarki do soków, sokoparownik, meble ogrodowe,
No jest. Perkusja. Perkusja, tylko stopy na odsłuch.
a także bon na usługi kosmetyczne o wartości 100 zł.
Tylko stopa. Święty Paweł w jednym z listów napisał, że nikt bez pomocy Ducha Świętego nie może powiedzieć: Panem jest Jezus. Dlatego prośmy Ducha Świętego, aby napełnił nas swoimi łaskami, napełnił nas radością, taką szczerą, prawdziwą radością, bo taki powinien być chrześcijanin, radosny przede wszystkim. Dlatego radujmy się, że jesteśmy tu razem, że Bóg dał nam czas, żebyśmy się mogli tu spotkać, wspólnie przeżywać. Dlatego zapraszamy wszystkich do przodu, do wspólnej zabawy, młodych, starszych, wolnych, zamężnych, nieważne od stanu, wszystkich do przodu zapraszamy i będziemy już razem przeżywać.
Na czole wyryte, równo uprawnieni, krzyczą miłość, wolność, tolerancja cieni, pędzą do istoty koloru czarnego, chociaż go nie widzą, pędzą wprost do niego. Nie wyznawił celu, do którego kusi, na moje wołanie nie idźcie, są musi. Stoję niczym skała, mocno nieruchomo, na mecie pułapka, potem nie wiadomo.
Kochani, haczyki robimy.
Haczyki, haczyki robimy. Wracaj, wracaj, blaski życia w sercu chroni, wracaj, ze światłością świata wracaj, jeszcze możesz zmienić życia los.
Jezus, Jezus, Jezus.
Drogą, prawdą, życiem.
Perkusja. Przyjaciel zespołu Łukasz. Gitara basowa. Kleryk Krzysztof.
Gitara elektryczna. Diakon Bartosz i kleryk Dawid. Gitara akustyczna, kleryk Damian. Saksofon i akordeon, kleryk Rafał. Nagłośnienie troszkę z tyłu niewidoczny kleryk Piotr. Jeszcze się tutaj gdzieś ukrywa, chodzi, robi zdjęcia z ukrycia nam, wam, wszystkim dookoła. Diakon Tomasz. Nie wiem, gdzie on jest, ale gdzieś tutaj był.
Jezus drogą, Jezus prawdą, Jezus życiem, o Jezus drogą, Jezus prawdą, Jezus życiem, o Jezus drogą, Jezus prawdą, Jezus życiem, o Jezus drogą, Jezus prawdą, Jezus życiem.
A zaśpiewali dla Państwa dzisiaj lider zespołu, diakon Tomasz oraz towarzyszył mu kleryk Sylwester.
Moi kochani, a to spotkanie poprowadził dla was kleryk Marcin.
Ale
Alumni naszego seminarium towarzyszą nam od kilku lat. I dzięki nim te festyny są naprawdę takie udane.
ja myślę, że brawa się należą. Ja myślę, że brawa należą się tutaj dla księdza proboszcza, który to wszystko organizuje.
Nie, nie. Boże, dzięki.
Ale mocniej, mocniej wyraźcie wdzięczność za to, co dla was robi, naprawdę.
Ksiądz proboszcz tutaj już dzieci zaprasza do losowania tych naszych wspaniałych nagród w konkursie. My przygotujmy sobie te cegiełki, te numery, żeby to tak w miarę sprawnie poszło.
49, 449, 449.
Urządzenie do gotowania na parze. To.
754. 754. 750.
754 jest!
627. 627.
627.
Meble ogrodowe. To jest nasz wspólny wkład w to wielkie dzieło, które tutaj razem kontynuujemy. Bardzo Wam dziękuję. W tym roku wszystkie cegiełki zeszły. Naprawdę wielkie Bóg zapłać dla Was. Wszyscy jesteście tymi sponsorami.